I want to wake up in a city that doesn't sleep. Pięknie zaśpiewałem, co? To byłem ja, Mikołaj. Żeby nie było wątpliwości. A to jest Battlefield, żeby również nie było wątpliwości, bo trzeba jakoś zabijać ten czas. Trzeba coś zrobić z wolnym czasem. Szczególnie kiedy jest pół do jedenastej i co innego można robić. Jak przed chwilą wygrało się mecz w C S A i się czuje splendor i siłę i w ogóle. Można pograć w tę śmieszną grę o strzelających się ludzikach. No i tak, i powiem wam, że w tym momencie niebywale rośnie moje parcie na G T A pięć, bo nie wiem, kiedy to oglądacie, ale jak ja to nagrywam, mamy dziewiątego kwietnia, czyli G T A pięć wychodzi za nomen omen pięć dni. Także tutaj emocje już zaczynają buzować. Ja już aż cały chodzę. No, kurde, nareszcie, zobaczymy. Ale już styknie o tym G T A, bo już pewnie każdy o tym truje. Powiem szczerze, niepotwierdzone info, bo... A! A! Zabij! Wow. Bo nie śledzę ostatnio YouTube'ów. W ogóle nie śledzę YouTube'ów w zasadzie. Nie mam czasu. Przeważnie chyba jest tak, że jak człowiek robi na YouTube'a sam, to już potem nie śledzi YouTube'a. W ogóle pewnie się kapliście, że zmieniłem sobie na ten tryb dla daltonistów. A jak można się domyślić... Nie wiem, w sumie może nie można, ale no nie jestem daltonistą. Ale teraz jest, nie ma tego rozróżnienia, jest mniejsze rozróżnienie pomiędzy kolorem naszej drużyny, a naszej zespołu, w którym jesteśmy. O, w ten sposób. I dlatego łatwiej mi odróżnić po prostu wroga od przeciwnika. Jest mniejszy wroga od przeciwnika. Tak, to jeszcze przyjaciela od kamrata może. Hmm, czy to jest niczyje? Także jest taki mniejszy miszung na ekranie i łatwiej mi jest po prostu tutaj się rozeznawywać. Ale jaja, patrzcie! Niczyj. A wezmę sobie. I no, i w ogóle tak ładniej jakoś tak to wygląda. Nie wiem, taki jestem dupny esteta. A, swędzi mnie oko. Patrzcie, widzieliście? Co to było? To był taki sam transporter jak ten mój. Trochę mu obija macha. Ja, i no on jest dopancerzony. Także ja myślę, że mogę tego konfliktu nie wygrać. Ale spróbuję. Dash Bur. Who dares wins. Jak mówi hasło S A S, czyli Special Air Service. Coś tam mu ciulą.
Eee, dobra, no był lepszy, jakoś tak wyszło. W ogóle to jest jakiś cheat, jak on to zrobił? On tego nie mógł zrobić, nie miał tego prawa zrobić. Nie wiem, dlaczego się tak stanęło. A czy wy, moi drodzy widzowie, chłopcy lub dziewczęta, gracie jeszcze w Battlefielda? A jeśli tak, to którego? W ogóle jakie tekstury słabe tutaj, czemu takie są? Chyba się nie załadowały. Czy gracie w Battlefielda? Może gracie w czwórkę, może kiedyś nawet. Jak są live'y na hitboxie, to polecam śledzić, bo wtedy można razem szpilnąć. A to zawsze weselej. W grupie, wiadomo, lepiej się trzymać w kupie, kupy nikt nie ruszy. Kupa brzydko pachnie i w ogóle jest ohydna. Wow. Ale mi ścięło. Jakoś tak czasem tak zatnie brzydko. No nie mam super mocnego peceta, ale jestem, powiem wam, z mojego peceta zadowolony. Nie mam zamiaru go zmieniać. Ledwo chyba rok temu zmieniłem kartę graficzną. Także na razie update nie wchodzi w grę, ale też nie potrzebuję go, bo komp spełnia moje wymagania póki co w jak najlepszym, nie wiem jak to powiedzieć, spełnia moje wymagania w każdym razie. Fucking U S A. Zawsze, powiadam wam, zawsze jak gracie z Rusem i jak Rus was będzie obrażał, to w pierwszym rzucie nazwie was jebany Amerykaniec, a w drugim rzucie, jak się okaże, że nie jesteście Amerykaniec, to powie, że jebany paliak. Jebany paliak. Po czym dobrze widać, gdzie Rusy widzą największych wrogów. Ja za nimi nie przypadam, bo oni to jest nacja, która wyjątkowo się nie nadaje do grania w gry wieloosobowe. Potrafią bardzo skutecznie zohydzić każdą grę wieloosobową, bardzo skutecznie zepsuć zabawę, zszargać nerwy i generalnie no są niemili i nieprzyjemni, jacyś tacy dzicy. Ja myślę, że to nie tylko jeśli chodzi o gry wieloosobowe. No ale omińmy tematy narodowe, bo jeszcze będzie, że jestem rasista. A staram się przynajmniej nie być. O, dostałem hamulec wylotowy. Hamulec, kamulec, sramulec, pierdziulec. Teraz sobie go zamontuję. Czy tutaj coś się tu dzieje? Halo, halo. Proszę pana, proszę... O! Sorry, że tak rykłem, ale nie spodziewałem się tego, co się stanęło. Kaban. Kaban to takie polskie słowo chyba, kaban w zasadzie, nie? Dobra, co my tu mamy? Hamulec wylotowy. Że tak na taką melodię zanucę. O, ale teraz stabilnie, nie? No bella, fantastica, wow! W ogóle bardzo fajny karabinek. Bardzo, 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 bardzo. Już takie gusto opowiadam, bo o tej porze, jak jestem zmęczony, to już mniej więcej o tej godzinie zaczyna mi tak solidnie bić na dekiel i... O, Przepraszam. Ale zabiłem przeciwnika, to wyszliśmy na zero. Znaczy grzech został mi chyba od ten, nie? To, to tak się na zero wyszło w każdym razie. No, no i tak, pykam w tego B F-a i mówię, całkiem spoko. To już minęło tyle czasu, od kiedy to mówiłem i dalej w niego pykam i dalej jest całkiem spoko. Także są nawet jakieś perspektywy, że nie będzie to trwało tak krótko teraz. <coughs> Sorry. Za niedługo wyjdzie ten patch, jak on się tam nazywa, patch wiosenny. Miały w nim być, wcześniej mówiono, że ma, miały być w nim zaimplementowane mapy nocne, ale oj, okazało się jednak, że nie będzie tam. Wow! What we've got here? Eine kleine Scharfschütze. Nie będzie ich zaimplementowanych, ale za to będą jakieś nowe bronie i fiksy, także no. Nie, nie, nie te z Knora, nie. Powtarzam, nie te fiksy z Knora. Także no spoko. Zobaczymy. Mecz się kończy. Gdzie ta menda jeździła gdzieś tam? O, a tam sobie biegają panowie. Beztrosko, o, śmigłowiec odleciał. Obraz niczym z filmu. Nie wiem jakiego, ale... No nie, przestańcie! Wow! Widzieliście to? <laughs> What? Wow! <laughs> Co? Jak ja to zrobił? To było... śmieszne. Zostałem punished? Co? Za co? T dwa tysiące dziewięćdziesiąt cztery? Co to jest T dwa tysiące dziewięćdziesiąt cztery? Oni mi zawiszczą! Po prostu, że ja rozwaliłem tam ten... Ten łon. Są takie niedobre, zawistne ludzie. Ciulamy! Co to za dźwięk w ogóle dziwny? To nie brzmi jak ta melodyjka na koniec. Przegraliśmy. A! No, taki krótki szpil. Ale treściwy. Nie będę was zamęczał dłuższą rozgrywką. Zobaczymy, czy będzie ten, czy będzie awans. Chyba nie będzie awansa. A może będzie jednak? Hamulec, kamulec. Eee, tak mało. A tak daleko jednak. No. Także tamta akcja to generalnie, no, pff, udała się. K D na plusie. Spoko. Także no, dziękuję za uwagę, patrzcie tam jako. Niedługo pewnie zaś coś wciepnę, bo... A powiem wam, że jak nie ma co robić, to i B F dobry, ale niedługo już G T A! Także z G T A myślę, że jakieś trzy do pięciu filmów dziennie. <laughs> Mniej więcej i live'y i w ogóle wszystko. No. Mm. Patrzcie tam jako. Pa, pa. Mordy.